Miał być film i recka tego oto fajnego Krossa. I nie myślcie, że ja znowu sobie coś kupiłem, bo ja to już mam ścieżkę od łóżka do trenażera i od trenażera do łazienki. A jak zgrabnym slalomem wyminę rowery, to potykam się o lampy, statywy, aparaty i tego typu klimaty. To kolega zanabył ten sprzęt drogą kupna. Historia zakupu tego egzemplarza była długa i wyboista. Objechaliśmy wszystkie sklepy w Warszawie i okazało się, że Kross dość luźno podchodzi do tematu specyfikacji i każdy jeden egzemplarz, pomimo że ten sam rocznik, ten sam model, ten sam rozmiar, jeden miał otwory montażowe w widelcu i tu na dole na trzeci bidon, inny nie miał. Jeden miał korbę sto siedemdziesiąt, jeden miał sto siedemdziesiąt dwa i pół i w zasadzie nikt nie wiedział, czego się można spodziewać. Także po kilkunastu telefonach do najróżniejszych sklepów handlujących Krossem stanęło na zakupie przez internet i chyba opiekował się nami Bóg kolarzy, bo jak się zaraz dowiecie, recenzji nie będzie, a rower wraca tam, skąd przyjechał. Spuśćmy zasłonę milczenia na montaż kierownicy i klamkomanetek, bo daję sobie głowę uciąć, że mechanik płakał, jak przykręcał, albo trafiło na takiego, co nigdy w życiu nie widział baranka z bliska. Natomiast dokładniejsze oględziny wykazały, że w tym miejscu jest odparzony lakier i dodatkowo nie bardzo da się wkręcić śrubkę mocującą na koszyk na bidon. Dodatkowego smaczku do tego dodaje fakt, że w gwarancji znajdziecie zapis, że nie dotyczy ona powłoki lakierniczej i ewentualnej korozji wynikłej z niewłaściwej konserwacji lub przechowywania. Także jeżeli ten lakier zacznie odłazić, no to za miesiąc czy dwa szans na oddanie go na gwarancję nie ma w zasadzie żadnych. Z tego powodu jeszcze w zasadzie tego samego dnia, kiedy rower został wypakowany, trafił do najbliższego salonu Krossa z reklamacją. Ja wiem, że zaraz ktoś napisze, że to tylko kawalątek odłażącego lakieru i to jeszcze w dodatku pod koszykiem na bidon, czego kompletnie nie będzie widać. Natomiast no, miejmy, kurde, jakąś litość. To jest taczka za parę tysięcy złotych, a nie rower z marketu za pięć stówek. W każdym razie, tak jak powiedziałem, rower trafił tego samego dnia do dealera Krossa na reklamację i w sumie w ciągu chyba kilku godzin dealer zaproponował zrobienie zaprawek lakierniczych w tym miejscu, na co oczywiście kolega nie wyraził zgody, no bo to jest wszakże nowy rower.
Także następnego dnia dostał es em es a, że reklamacja jest niezasadna, ale zostało to naprawione w ramach gestu handlowego. Zapytacie, co zostało naprawione, skoro reklamacja jest niezasadna, albo jak polakierować ramę w jeden dzień? No, na to pytanie ja Wam nie odpowiem, natomiast mogę Wam powiedzieć, że w ramach tego gestu handlowego został po prostu przegwintowany ten otwór na śrubę, tak żeby dało się spokojnie wkręcić śrubkę i zamocować koszyk na bidon. Natomiast lakier tak jak był, tak jest. Teraz zapewne już się domyśliliście, dlaczego nie będzie recenzji ani jazdy próbnej. Po prostu za sekundę odgarniemy nieco śniegu z tego sprzętu, zapakujemy go do kartonu i wraca do sklepu w myśl ustawy o prawie do zwrotu w ciągu czternastu dni. Swoją drogą ciekawe, skoro Kross nie uznaje takiej wady odłażącego lakieru za rzecz podlegającą gwarancji, co dalej z tym rowerem się stanie? Czy zostanie to naprawione i sprzedane jako towar niepełnowartościowy, czy po prostu trafi na sklep i będzie czekał na klienta w krawacie, który jest mniej awanturujący się. Piszcie, co na ten temat sądzicie w komentarzach, a ja spadam na jakąś gorącą kawkę. Dzięki za oglądanie, do zobaczenia, hej!